Jest maj i pogoda też jest jaka jest, pada deszcz, ale to nas nie zniechęci do tego, żeby czytać fragment Pisma Świętego. Dzisiaj Kościół daje nam fragment Ewangelii według świętego Jana. No i myślę, że w tej Ewangelii jest jeden kluczowy fragment, do którego wracamy co niedzielę, bo słyszymy go w kościele podczas Eucharystii, kiedy kapłan mówi: pokój mój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Pewnie do tego byśmy odnieśli dzisiaj całe to nasze myślenie o właśnie pokoju, do tego jednego fragmentu. Moja pierwsza myśl była taka, no skoro pokój, no to jest to chyba taki stan, w który sobie mogę sam zapewnić, czyli dążymy do tego, żeby mieć pokój, żeby było tak spokojnie. No właśnie, spokojnie. Pokój to nie spokój. Pierwsza myśl moja właśnie była taka, że dlaczego pokój jest stanem, który ktoś mi musi dawać? No bo jak sobie tak pomyślimy, no to to, do czego my dążymy i to, co sobie możemy zapewnić, to jest właśnie spokój. Czyli no dajcie mi święty spokój, czasami się tak mówi, nie? Albo że potrzebuję odrobiny spokoju. Stan taki chwilowy, stan, do którego dążymy tylko po to, żeby no tak chwilowo właśnie w tym momencie, w którym jesteśmy, poczuć się trochę lepiej, żeby poczuć ten, ten spokój tak właśnie teraz, w momencie, w którym najbardziej go potrzebujemy. Czyli dążymy do takiego stanu, żeby trochę tego spokoju w ciągu dnia pewnie mieć. A pokój wydaje mi się czymś, czymś znacznie szerszym i chyba też o to chodzi w tym fragmencie. I dlaczego ktoś mi musi dać pokój? No bo pokój, prawdziwy pokój może dać tylko sam Bóg, Jezus Chrystus. I to On jest tym, który przychodzi i chce ten pokój dać, a my o ten pokój chcemy zabiegać. No bo pokój jest czymś bardziej trwałym. Tak mi się wydaje, że jest czymś, co, co jest pewnym stanem, który trwa. Albo jest, albo go nie ma. Nie jest chwilowy, nie jest ulotny, nie jest taki, no właśnie tymczasowy. Pokój jest prawdziwym takim, takim zjawiskiem, nie tylko uczuciem, który mamy, chociaż pewnie też w jakimś stopniu, ale jest czymś, co, co nas wypełnia tak, tak całkowicie, co jest pewnym stanem, w którym żyjemy. Albo jesteśmy w, w tym stanie, albo i nie. I ten pokój pochodzi właśnie od Boga. Kiedy tak sobie myślę o, o tych właśnie dwóch sprawach, czy nie mylimy czasem pokoju ze spokojem? Bo w momencie, kiedy na przykład ogarnia nas taki pokój prawdziwy w sercu, w duszy, na umyśle, w naszych uczuciach pewnie też, kiedy ogarnia nas pokój, to nie musi to wcale oznaczać tego, że w naszym życiu jest spokój. Ten pokój może być w, w bardzo wielu momentach naszego życia. Myślę, że zwłaszcza w takich, kiedy dzieje się bardzo dużo. A kiedy my coś robimy i działamy w spokojem w sercu, No to wiemy, że idziemy dobrą drogą, bo ten pokój nas ogarnia, ten pokój nas wypełnia i wtedy właśnie, kiedy dzieje się bardzo dużo, może też ten pokój ma mieć takie znaczenie kluczowe czasami dla naszego życia, kiedy z tym pokojem podejmujemy pewne decyzje, albo wybieramy drogi, którymi chcemy iść, albo, albo zobowiązujemy się do czegoś i mamy w sobie taki, taki stan pokoju, że wiemy, że idziemy w dobrym kierunku. Właśnie ten stan, który może dać, dać nam tylko sam Bóg. I o ten stan chyba chcemy prosić. Dzisiaj ja przede wszystkim też, też myślę, że chciałbym żyć w takim stanie pokoju, kiedy wiem, że, że drogi, którymi idę, że rzeczy, które robię, że sprawy, które się dzieją w moim życiu um, i, i decyzje, i konsekwencje, i też, też wszystkie inne rzeczy, które się dzieją dookoła w związku z tym, że, że podejmuję spokojem w sercu, spokojem w, w sobie, że, że wiem, mam taką pewność, że idę dobrą drogą. To jest właśnie pewność, która podchodzi, pochodzi od Boga. Tego sobie i wam życzę, nie tylko na dzisiaj, ale na każdy dzień, bo tak naprawdę chyba dążymy do tego stanu, żeby, żeby ten pokój był wszechobecny i wszechogarniający nas każdego dnia. Pokój to niespokój. Życzę wam tego, żeby się dużo działo w waszym życiu, żeby rzeczy działy się niesamowite, żebyście podejmowali decyzje, żebyście szli różnymi drogami i żeby zawsze towarzyszył wam ten pokój w sercu, pokój od Jezusa Chrystusa.